Cześć, jak się macie ludziska, nazywam się Weza i zapraszam was do takiego typowo informacyjnego vloga, gdzie nie będzie skakania, nie będzie wygłupów, <laughs> ponieważ na wygłupy sobie pozwolić nie mogę. Jeżeli śledzicie mój kanał, to powinniście wiedzieć, że miałem wypadek przy pracy. Ten wypadek przy pracy to tak zwany złamany obojczyk, który właśnie mam tutaj, tak, i nie mogę wam pokazać, bo jeszcze mój gruby brzuch, ale takie złamanie tutaj jest wielkie i to powoduje, że ogranicza mnie to strasznie we wszystkie sposoby, czyli przykładowo teraz mam przerwę od pracy, czyli nie mam dochodów, czyli no przez jakiś tydzień przykładowo, więc tragedii wielkiej nie ma, ale największa tragedia jest to, że taka, że mam problem z nagrywaniem gier horrorowych tym bardziej. A dlaczego? Ponieważ jest to prawa strona, która jest teraz sparaliżowana, <laughs> mogę to tak nazwać, ponieważ ręką nie mogę ruszać, a nie mogę poruszać myszką. I horror, ponieważ strasznie się napinam w tych grach i są strachy, a to mi nie pozwala po prostu, no wiecie, faszeruję się proszkami takimi jak Panadol przeciwbólowy, takim jak kurde naproxen i takim jak kodeina, co ma dużo morfiny w środku i naprawdę to mnie strasznie też muli i no po prostu nie jest wesoło, naprawdę. Dobra, jest taka rzecz, jest taka rzecz, dobra? Powiem wam jedna rzecz. Powiem wam jedną rzecz. Rzecz jest taka, że obczaiłem granie w RPG Makery na kontrolerze. Będzie to też trochę taka miazga, trzaska, ponieważ będę musiał to grać tak. O, tutaj mam fajnie, będzie tak, będę miał tak, jestem z wami szczery, po prostu tak się będzie działo i będę wszystkie moje filmy montował lewą ręką i będzie to trwało 2 razy dłużej. Odcinków nie będzie codziennie, odcinki będą 2 do 3 dni różnicy, dopóki mi cała strona nie wyzdrowieje. Oczywiście będę się starał i od razu mogę wam powiedzieć, że jak skończę serię Mad Father, ponieważ seria Mad Father teraz trwa. Dobra, więc kończę serię Mad Father na joysticku, ładnie to skończymy, ładnie to zmontujemy i będzie seria zakończona. I potem się waham, ponieważ wiem, że sporo osób nie lubi moich serii, znaczy nie lubi. Nie wiem, czy lubicie moje serie. Dobra, na pewno jest trochę jak mały procent, który nie przepada za moimi grami RPG Makers, ponieważ no to po prostu nie jest ich styl, ja ich za to nie winię. Dlatego jeżeli macie jakąś gierkę, którą mogę zagrać bez problemu na padzie, na komputerze, która nie ma kosmicznych wymagań, ponieważ mój komputer nie może tego dźwignąć, to proszę wysyłajcie, a ja w to spróbuję. Tak samo jak Gang Beasts, to była zajebista gierka i ja w to zagrałem i nie żałuję naprawdę. Kolejna seria RPG teraz, która się zacznie, od razu mogę wam powiedzieć, to Yume Nikki. Yume Nikki, tutaj obrazek, który zaprezentuję wam małego screena z tego i to się pojawi po Madfatherze. Potem pojawią się kolejne gry, takie jak wiecie, Crooked Man i takie rzeczy. Ogólnie miała być przerwa pomiędzy Madfatherem i Yume Nikki, ale z powodu tego złamania. Seria pojawia się od razu, więc niektórym się może to spodobać, <laughs> niektórym nie, ale niestety tak będzie. Chcę kanał trzymać aktywnym, kanał aktywnym zostanie specjalnie dla Was. Jeżeli chcecie jeszcze inne gry, tak jak powiedziałem, jeszcze inne gry, to wysyłajcie, ja je spróbuję specjalnie dla Was. No dobra, wiem, strasznie miotam się. Dobra, plany na przyszłość. Plany na przyszłość są takie, tak. Takie, tak. Ogarniam, bo dużo osób się pyta o moje czapeczki. O te właśnie czapeczki. Tak? Tak. Dużo osób się pyta o te czapeczki i specjalnie dla Was przygotuję na 10 tysięcy widzów konkursik, gdzie będzie można wygrać czapeczkę. Będę miał 10 czapeczek do rozdania i będzie można wygrać taką czapeczkę ze specjalną naszywką Weza, tutaj gdzieś z boku będzie. Tak? Tylko że nie będzie to czerwone wykłodzenie, tylko białe wyłożenie. Reszta misia będzie taka sama, tylko tutaj zamiast czerwonego będzie białe. I na 10 tysięcy widzów przygotuję taki specjalny konkurs. Prawdopodobnie się uda, mam taką nadzieję, więc trzymajcie kciuki za to, jeżeli chcecie, to dobijacie do tych 10 tysięcy oczywiście i no i czapeczki będą, a jeżeli się uda, to może uda mi się, żeby po prostu wprowadzić to w bieg tak na dłuższą metę. Kolejna część vlogu odeszła, dobra, ja nie jestem dobry we vlogach, od razu wam mówię. Ostatnia sprawa. A sprawa jest taka, że będziemy szykować live'a, który odbędzie się 16 sierpnia. Będzie to live charytatywny, livestream. Na Twitchu będę ja, Karolek, Naruciak i możliwe, że Kapitan Alien się wbije, ponieważ się go zapytałem, czy miałby ochotę się wbić. Powiedział, że nie będzie problemu, więc nas czterech, trzech lub czterech <laughs> będzie po prostu brało udział w 8-godzinnym livestreamie, w którym będzie można zakupić koszulki. Od razu wam mówię, koszulki, wzorów jeszcze nie podaję, wzory podam dopiero 2 tygodnie przed. Będzie można kupić specjalnie skustomizowane koszulki i po prostu powiem wam, ogólnie wszystkie szczegóły będą 2 tygodnie przed live'em, żebyście wiedzieli wtedy, ale mogę powiedzieć, że to idzie czysto charytatywnie, idzie na pewien czyn i cała kasa idzie na to, więc po prostu 8 godzin będzie miazga i chcę, żebyście tam byli, chcę, żebyście nam pomogli, chcę, żebyście byli misie, mistrze, napleciaki, czołowicze, alieny kapitańskie, w ogóle, no, żebyście zniszczyli system tak samo jak my planujemy, żebyście nam w tym pomogli. Gadam znowu bez sensu, ale tak ma się dziać po prostu. Dzięki wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobał ten krótko informacyjny vlog ode mnie dla was. Dużo nie będę tego przyciągał i tak pewnie powiedziałem już za dużo, dużo więcej niż powinienem, więc co ja mogę wam jeszcze powiedzieć? Mogę wam powiedzieć do widzenia, słodziaki. Nazywam się Weza i to był mój vlog i <laughs> ja nie umiem się żegnać w vlogach. Trzymajcie się, kochani. Pa, pa.